Trump, Putin i Zełenski spotkają się w Mińsku? Czy Trump przyjmie zaproszenie Łukaszenki? Dyktator podczas ostatniego wywiadu dla amerykańskiego blogera Mario Naufala powiedział: „Przekażcie Trumpowi, czekam na niego tutaj razem z Putinem i Zełenskim. Usiądziemy i spokojnie się dogadamy.” Proszę uprzejmie o subskrypcję naszego kanału oraz polubienie tego wideo. Kod QR do ewentualnych donacji znajduje się w rogu ekranu. Walczymy o wolną Białoruś. Łukaszenka prawdopodobnie już wyobraża sobie, jak wita Trumpa, Putina, Zełenskiego, no i kogoś może przywódców Unii Europejskiej w Mińsku. Chce być mediatorem, chce powtórzyć tę historię, którą już wszyscy przeszliśmy podczas podpisania porozumień mińskich w 2015 roku. Czy to korzystne dla Putina? Spójrzmy z tej perspektywy, że tak, to rzeczywiście korzystne. Faktycznie terytorium Białorusi jest kontrolowane przez Kreml, a Putin może zapewnić przeprowadzenie negocjacji na terytorium Białorusi tak, jak chce. Faktycznie będzie prowadził negocjacje jak na przykład w mieszkaniu swojego rzecznika prasowego Pieskowa, czy w domu, w którym Pieskow mieszka pod Moskwą. Na terytorium Białorusi nie obowiązuje jurysdykcja Międzynarodowego Trybunału Karnego, dlatego nie może tu być dokonane aresztowanie na podstawie nakazu aresztu wydanego przez Międzynarodowy Trybunał Karny wobec przywódcy Kremla. Oczywiście w przypadku spotkania w Mińsku Putin rozwiązuje kwestię bezpieczeństwa. Tak więc jest to zgodne z interesami Kremla. Czy to odpowiada interesom Łukaszenki? Zdecydowanie, zdecydowanie tak. W ten sposób mógłby podnieść swoją podmiotowość z punktu widzenia prawa międzynarodowego. Ponadto mógłby przesunąć na drugi plan kwestię odpowiedzialności za wojnę, za agresję, za zbrodnie przeciwko ludzkości, za zbrodnie przeciwko Białorusinom. Ale Łukaszenka to agresor i sam to przyznał, że jest agresorem w wojnie przeciwko Ukrainie. Nadal wspiera tę wojnę. Myślę, że wielu pamięta historię z porozumieniami mińskimi, które już były podpisywane w Mińsku, ale którymi, przepraszam za wyrażenie, i Kreml, i Łukaszenka się otarli, rozpoczynając agresję przeciwko Ukrainie 24 lutego 2022 roku. Ale wielkie pytanie, czy Łukaszenka ma interes w zakończeniu wojny z punktu widzenia gospodarki, bo cały przemysł teraz pracuje na wojnę, a reżim Łukaszenki na tym zarabia.
I najważniejsze, czy Unia Europejska, liderzy Unii Europejskiej, na przykład Macron, prezydent Francji, przewodniczący Komisji Europejskiej, przewodnictwo w UE, premier Polski Donald Tusk, zgodzą się przyjechać do Mińska na te negocjacje, kiedy w Białorusi są tysiące więźniów politycznych, kiedy represje nie ustają. Dlatego dziś wygląda nierealistyczne odbycie tych negocjacji w Mińsku. Raczej wiarygodnym scenariuszem jest realizacja negocjacji w Arabii Saudyjskiej lub w Turcji. Chociaż Putin, moim zdaniem, będzie nalegał. A wszystko będzie zależało, według mojej oceny, od stanowiska prezydenta Ukrainy i od stanowiska Ukrainy. Dziękuję. Każdy Polak zna słowo solidarność. Dziś wasza solidarność jest dla nas, Białorusinów, bardzo ważna. Jeśli podobało się Wam to wideo, prosimy o wsparcie pracy naszego zespołu. Aby dowiedzieć się, jak to zrobić, możecie zeskanować kod QR w rogu ekranu lub kliknąć link w opisie tego wideo. Istnieje również możliwość wsparcia pracy Narodowego Zarządu Antykryzysowego do końca kwietnia dla rezydentów podatkowych Polski. Przy składaniu deklaracji podatkowych można przekazać 1,5% już zapłaconych podatków na pomoc naszemu zespołowi. Pomoże to w pracy naszego zespołu, który walczy z dyktaturą na Białorusi. Szczegółowe informacje na temat przekazania 1,5% podatków na pomoc naszemu zespołowi znajdują się na głównej stronie naszej strony internetowej. Wszystkie linki do naszych serwisów w internecie znajdziecie również w opisie tego wideo. Bardzo dziękujemy za Waszą pomoc, za Waszą solidarność. Wasze wsparcie to Wasz udział w tym, by sąsiadem Polski stała się demokratyczna, europejska i wolna Białoruś. Dziękujemy za Waszą pomoc.